W życiu człowieka jest mnóstwo przeznaczenia. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Czy zatem nasze życie jest z góry zaplanowane? Czy w naszym życiu jest jedno tylko przeznaczenie, czy jest wiele przeznaczeń? Czy mamy wpływ na nasze życie, czy to przeznaczenie to też jest możliwość wyboru, tak? Pójdziesz w lewo albo też w prawo w swoim życiu, metaforycznie można powiedzieć. Dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej właśnie przeznaczenia życia człowieka, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, można powiedzieć takiej sentencji, że w życiu człowieka jest mnóstwo przeznaczenia. Bardzo ciekawa tak naprawdę kwestia, więc nie tylko jedno przeznaczenie, ale też wiele przeznaczeń. No bo można powiedzieć, że nasze życie już z góry zostało zaplanowane, no ale czy my nie mamy wpływu na nasze życie, tak? No przecież mamy wpływ na nasze życie, tak? Teraz oglądacie ten film, no ale no przecież jutro możecie na przykład pójść na spacer, pójść do pracy, na zakupy, tak? Przecież czy teraz możecie podjąć inną jakąś decyzję? Natomiast, czyli w jaki sposób mamy swoją wolną wolę, ale z drugiej strony może być kwestia właśnie przeznaczenia, tak? Komuś jest na przykład pisane, że zginie w katastrofie, jeśli chodzi o samolot, w samolotowej, no i rzeczywiście raz czy drugi raz uniknie takiej katastrofy, natomiast trzecim razem poleci samolotem i rzeczywiście po prostu ten człowiek umrze, tak? Czyli tutaj można powiedzieć, że swego rodzaju właśnie przeznaczenie. No ale tutaj mówimy o przeznaczeniu takim już w ujęciu, tak, życia i śmierci, no ale przeznaczenie to mogą być inne rzeczy, drobne, ważniejsze, mniej ważne, tak? To może być kwestia spotkania pewnej osoby w swoim życiu, nawet niekoniecznie miłości, ale to też może być kwestia spotkania po prostu miłości swojego życia, ale spotkania po prostu różnych ludzi, tak, doświadczeń i tak dalej. Czyli w życiu człowieka jest mnóstwo przeznaczenia, tak to definiuje tutaj jasnowidz Jackowski. Niewątpliwie każdy z nas w swoim życiu miał takie doświadczenia, przeżycia, które my określamy, że to było przeznaczenie, to było my pisane, tak, albo na przykład los mnie uchronił od jakiejś tragedii, katastrofy i tak dalej. Tak, czyli mówimy, że po prostu działo się po prostu, miało miejsce swego rodzaju właśnie przeznaczenie. I oczywiście my możemy interpretować to wewnętrznie, że to było przeznaczenie, natomiast jeżeli przedstawimy tą historię czy sytuację komuś z boku, na przykład rodzinie, czy nawet po prostu osobie obcej, to ktoś powie, a nie wsiadłeś do tego samolotu, po prostu tak, to się zdarza, ja też po prostu tam spóźniłem się na odprawę, tak? Ja nie mówię o sobie, tylko przykładowo, tak? Dajmy ten przykład o tym samolocie.
No ale tutaj, no jednak mimo wszystko te katastrofy, jeśli chodzi o samoloty, nie zdarzają się często, tak? Czyli gdzieś tutaj było właśnie swego rodzaju takie przeznaczenie. O właśnie, pamiętam, jak robiłem taki filmik chyba na temat właśnie katastrofy samolotu, który rozbił się w Brazylii, bo tam się sprawdziła ta przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, São Paulo, tak? To była ta miejscowość, gdzie ten samolot się rozbił po prostu, jeśli chodzi o bok góry. Wtedy pamiętam, była taka przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, gdzie jasnowidz mówił w ten sposób, że samolot pasażerski rozbije się, po prostu uderzy w górę, która znajduje się w pobliżu miasta. No i rzeczywiście ten samolot po prostu spadł na tam zbocze jakieś czy górę, a São Paulo znajduje się po prostu na obrzeżach tego miasta są góry, tak? I tu się wszystko praktycznie sprawdziło, tylko jasnowidz Jackowski nie powiedział dokładnie, o które miejsce na świecie miałby chodzić, tak? No i to się rzeczywiście sprawdziło. No to tam była taka sytuacja, że pewien mężczyzna tak chciał po prostu lecieć, chyba tam 10 osób się uratowało, jeśli chodzi o tą katastrofę tego samolotu, chyba 60 osób zginęło, bo 10 osób tam część się spóźniła na odprawę paszportową, tak, i nie zostali wpuszczeni. Jeden mężczyzna dosłownie tam chwilę się spóźnił, chyba 5 minut i tam błagał tam po prostu, tak, obsługę tego lotniska, że on musi lecieć tym samolotem i tak dalej. On mówił już nie, no check po prostu in, tak, bramki zamknięte i to check out praktycznie i nie ma możliwości, odprawa już miała miejsce, tak. On tam usilnie i tak dalej, i bo on potem już jak ta katastrofa się wydarzyła, to był w takim szoku, bo ostatecznie nie poleciał tym samolotem i mówi, kurczę, ten człowiek mi uratował życie, ten tam celnik, czy po prostu człowiek z tej obsługi tego lotniska. Ja już chciałem usilnie wywołać, naciskać na niego po prostu, żeby mnie wpuścił i tak dalej, żebym dostał się do tego samolotu, a on nie i ten człowiek mi uratował, tak? No wyobraźcie sobie jakby to jego zmieszanie, tak? Był w szoku, że nie poleciał tym samolotem, może miał jakieś ważne spotkania, wściekły, bo był w tym samym czasie na lotnisku, tylko tam się zagapił gdzieś i tak dalej, czy był w jakimś tam restauracji, czy w jakimś sklepie, tak, nie wiem. Natomiast, czy pił kawę, natomiast potem się okazuje, że kilkadziesiąt minut później ma miejsce katastrofa tego samolotu i ten człowiek po prostu, jednak przeżyłem, tak, nie poleciałem tym samolotem, to, co było wcześniej praktycznie wściekły, to mu tutaj uratowało życie. No, też jest inna sprawa, jeśli chodzi o kwestię przeznaczenia, czy my to przeznaczenie odczytujemy, bo może być na przykład przeznaczenie, czy też jakiś sygnał po prostu od bliskich naszych krewnych, czy osób zmarłych, że na przykład jakiś los nas czeka, na przykład kwestia jakiegoś przeznaczenia. No nie wiem, mamy małżeństwo, czy mamy na przykład jakichś rodziców, którzy ponieśli śmierć na przykład i tutaj córka ma jakiś sen proroczy, bo jedzie na jakieś wakacje, na przykład za granicę, że śniło się na przykład, że matka ją ostrzegła po prostu przed jazdą autokarem i ta kobieta na przykład pojechała na wakacje za granicę, po prostu była tam wycieczka fakultatywna, którą można było wykupić objazd autokarem, ona tego nie wykupiła. Pomna właśnie tego snu proroczego stwierdziła, że to był sen proroczy, gdzie ona zawsze po prostu jeździła, zwiedzała wszystko, bo tak ją przeraził ten sen tak od tej matki, że ma nie wsiąść do tego autokaru, a potem się okazuje, że ten autokar ma miejsce wypadek, tak, ludzie poginęli w tym autokarze, no są takie historie. Także no, pytanie właśnie, czy to przeznaczenie, które ma miejsce w naszym życiu, tak, bo przeznaczeniem też może być to, że coś może się wydarzyć tragicznego, a na przykład jakaś osoba bliska, czy dusza tej osoby da nam jakiś sygnał, tak, czy ona pokrzyżuje nam plany, tak. Tak w przypadku tego mężczyzny, tak, być może tam tu czuwała dusza kogoś bliskiego, krewnego z rodziny tego mężczyzny, to nie pora, to nie ten czas, kiedy masz po prostu umierać, tak, jeszcze masz tutaj rolę, którą masz wypełnić na tej ziemi. I być może po prostu ta właśnie dusza bliska osoby krewnej, ona właśnie wpłynęła w ten sposób, że spowodowała, że ten człowiek się zagapił. Bo tutaj też trzeba pamiętać, że jakby przeznaczenie tutaj tak, bo ktoś powie, no ale to wtedy ta osoba, ta dusza to mogła zmienić przeznaczenie tego człowieka, tak? No różne są historie, tak? Tutaj tak, no, człowiek zmienia na pewno swoje przeznaczenie, jak popełnia samobójstwo, no pomijając fakt, że to jest po prostu i grzech, i nie należy tego robić, jak ktoś ma problemy, to trzeba pójść do psychologa, do psychiatry i tak dalej. Natomiast tutaj pamiętam, jak przedstawiałem i różnego rodzaju wizje, przepowiednie jasnowidza Jackowskiego i innych praktycznie osób, tak? Najgorsze, co może człowiek zrobić w życiu, to jest po prostu popełnić samobójstwo. Nie wiadomo, jakby była sytuacja patowa, zła i tak dalej, bo i to, co mówi jasnowidz Jackowski, po prostu różne takie, bo przedstawiałem historie i tak dalej, wtedy przerywamy ten los, który był nam zapisany tutaj na ziemi i gra zaczyna się od nowa. Rodzimy się w nowym wcieleniu, musimy to po prostu przeżyć na nowo. To wcale nie kończy. Nam się wydaje, znaczy nam się nie, tak, tym osobom, które popełniają samobójstwo, że na przykład dają sobie ulgę swojemu cierpieniu, które tu ma miejsce. Oczywiście no, to jest takie metaforyczne, tak, no bo nie należy w ten sposób postępować. Oczywiście trzeba pójść do specjalisty i tak dalej. Śmierć nigdy nie jest rozwiązaniem, ale jakby w głowie tej osoby, no skoro ta osoba targnęła się na życie, to jej w głowie, że nie ma żadnego rozwiązania, tylko po prostu śmierć, tak, samobójstwo. A wcale, że nie, po prostu, tak, te dusze tych osób jeszcze bardziej cierpią po śmierci. Potem i tak są zesłane tutaj na ziemię, bo i nie przepracowały po prostu tego życia, tak? Więc to jest najgorsza absolutnie decyzja, jaką można podjąć, tak? Ja to przedstawiałem, znaczy tutaj nie tylko jeśli chodzi o wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, ale też na przykład Michael Newton na ten temat mówił, no różne osoby i tak dalej. Jest to absolutnie najgorsza decyzja, tak? Jak ktoś ma takie myśli i tak dalej, no to powinien się oczywiście zwrócić o pomoc do psychiatry, do psychologa. To nie jest nic strasznego, tak? No ludzie korzystają z pomocy takich osób, to nie oznacza, że ktoś jest słaby.
Wcale po prostu to nie ma nic takiego, tak? Różne mają ludzie problemy w życiu, rozterki, przeboje i tak dalej, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy myślicie na temat przeznaczenia, tak? Jak to przeznaczenie po prostu działa. No dla kogoś przeznaczenie na przykład życia na ziemi może być fantastyczne. Ktoś będzie zdrowy, wysportowany, będzie robił karierę, będzie miał rodzinę, a ktoś na przykład będzie miał przeznaczenie, że w młodym wieku umrze. Na przykład, nie wiem, w wieku 15 lat na białaczkę, będąc jeszcze po prostu nastolatkiem i tak dalej, tak? Więc no pytanie, jakie tutaj po prostu mamy lekcje do odpracowania na ziemi, czego mamy się nauczyć, wierząc w reinkarnację, ponowne wcielenia, tak? Po prostu ponowne narodziny, żeby nasza się dusza wzbogaciła, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, na temat właśnie tutaj tej wizji, przepowiedni, tej sentencji Jasnowidza Jackowskiego, że w życiu człowieka jest mnóstwo przeznaczenia, czyli wiele takich momentów, kiedy to przeznaczenie ma miejsce, nie tylko jeden moment, czy w ogóle nasze przyjście na świat jest przeznaczeniem, ale wiele takich momentów, tak? Jakie to są momenty według was i czy wy mieliście takie momenty w swoim życiu, które były punktem zwrotnym waszego życia, tak? To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.